Dziś Środa Popielcowa, rozpoczynamy Wielki Post. Wielki Post to czas pokuty. Czas pokuty ma trzy formy pokutne, to jest post, modlitwa i jałmużna. Wielki Post rozpoczynamy od popiołu. Sypiemy głowy naszych wiernych popiołem. Popiół to znak znikomości, to znak zniszczenia, to znak też i śmierci. Prochem jesteś i w proch się obrócisz. I Wielki Post właśnie zaczyna się popiołem, ale kończy się palmą, Niedzielę Palmową, kiedy to przynosimy świeże gałązki zielone, które oznaczają życie. A więc zaczynamy od tej nicości, a kończymy na życiu wiecznym, czymś pięknym. I taki jest właśnie Wielki Post, który uczy nas. Pokuta to rezygnowanie z tych rzeczy przyjemnych, a zatrzymanie się nad wartościami, które dają nam coś więcej niż materia. Zapraszam więc wszystkich moich wiernych do tego, by ten Wielki Post w roku wiary jeszcze bardziej wzmocnić wiarę naszą, to co jest najważniejsze, to co prowadzi nas do prawdziwego szczęścia. Szczęść Boże!